Ogólnie Bugi stwierdził, że za dużo widzi przez tą szybę przednią, więc stwierdził, że jeszcze dodupi tam troszkę tintu. No i jest, no i ma night vision ogólnie, nawet w dzień.
No i tak, tu może tego nie widać, chociaż widać, jest taki chromik niebieski, a ze środka mniej więcej widać tyle. Wyobraź sobie, synek, lecisz na Jastrzębiu tróją odciętą, a ze 120 na liczniku i musisz się skopać w dół górki. No jak to widzisz, to cię to przeraża. No a ja nic nie widzę, więc pełna ogień i jest zajebiście.
No i jest.
Moje super body kity. Podchodzicie do mojego auta i co widzicie? Chuja, siebie kurwa, swoje odbicie. Lamusy jebane. Co jest teraz robione w tym aucie?
W tym samochodzie aktualnie robiona jest chujnia.
No tak, założyliśmy boczek z Markiem. Boczek ze świni.
Ale piękny.
Stary, to zaczyna wyglądać jak auto.
No.
No i to pomalowaliśmy.
Kutas został.
Musisz to wymyć.
Co?
Nie płacą nam, więc to jakiś płyn, jakiś płyn.
Nie wiadomo. Jakiś płyn, jakiś płyn. Ale spód, No dobra. Ale kapy. Panie, co pan kurwa tniesz?
Tutaj zapięcie do przypięcia tego. A wiesz, co robią w drugim garażu?
Co robią?
Autopandy.
No, gdzie się kurwią?
But don't scratch the black.
Prezentacja sprzętu. Nosek. Pochodzenie.
O!
ASO!
Ja pierdolę, nosek z ASO to jest? Ale to on teraz nie będzie w ogóle pasować do tego auta, kurwa, jak on jest z ASO, <laughs> jak on jest w normalne wymiary budy. Ty kurwa, nawet pasuje. Co tam jest?
Kupiłem pomarańczowe, gdyż były za cenę
Ale... Odpowiednio.
1/3 kurwa białego kierunka.
<laughs>
A najwyżej sobie pozmieniam. Ale patrz kurwa, w folijce.
Nówki, ty.
Nowy.
Pojechał szef na zakupy, co kupił?
A, przepraszam.
Proszę pokazać widzowi.
Lampę z soczewką.
Z Oskarem soczewką? Jak tam widzowie, czujecie zapach płachy? Co zrobiłeś, ujebałeś się?
No nie, no przeszkadzasz mi. I trzeba tu jakieś kurwa wkręta przypierdolić. No ale nie przypierdolimy go tu. Bugi.
Jak trytka nie zadziała, to klej do szyb. Ostateczne rozwiązanie. Ała, ty kurwo.
I wyzwałeś mnie.
A ty mnie bijesz. Zgłaszam przemoc domową.
Ej.
Nie jesteśmy debilu w domu.
Do czego ja chcę zamontować, jak tu nic nie ma?
Nie jest mój problem.
<laughs> That sounds like you problem, not me problem. I wujek Gobla jest z nami, o tak! Oh yeah. Damn, he took!
DM me for a picture.
Marek New Posters. Co ty myślisz?
No zaraz któraś spadnie i się rozbije.
Ty, jak nowe!
Kurwa, fabryka!
Fabryka, dawaj zderzak, kończymy!
Ty, rzeczywiście. Ty, co to tak dobrze fituje nagle?
Ale tutaj jest nosek z ASO.
A.
Tu jest taka, widzisz, to jest taka tuleja <laughs>
No to jest tuleja dystansowa.
Tuleja dystansowo
dystansowa.
To jest...
nakrętkowa.
Jest jeszcze chuj, ja ci coś opowiem, co kiedyś zrobiliśmy.
No.
Od dołu tu wkręciliśmy do noska śrubę i że jak ją dokręcałeś, to bardziej wypychało lampę i mogłeś, stary, sobie sterować, kurwa, obrotami, jak wystaje lampka.
No. No. No, no. To masy targowe, no.
Stary,
Po coś te szkoły kończyłeś, nie?
głowa nie od parady.
Widziałeś? Fajne.
O! Czerwone korale!
Czerwone niczym wino. Ała! Trzeba to schować przed Samuelem. Bo on nie wie, jak się tego używa.
Ale podniosłeś kiedyś auto tak w chuj? Tak, ile się da?
Nie,
To jest szatan.
I co?
podniosłem, jak założyłem 225.
A bo tobie właśnie coś wtedy odjebało, byś miał jakieś felony, jakieś pojebane kąty i założyłeś dużą oponę, nie?
Nie, ja po prostu gdzieś w necie przeczytałem, że 2, 2, 5, 4, 5, 17 się zmieści do e36, ale nie przewidziałem tego, że może się zmieści do seryjnego, kurwa, a nie to, kurwa, 10 cali z przodu.
Tak, no. I jeszcze wahacz byłeś przedłużony o 30 centymetrów.
No tak. I ja miałem tak 2, 2, 5, kurwa, 13 stopni negatywu z przodu i pojechałem tak do Warszawy z Rybnika, bez wycieraczek, bez płynu, na 12 stopniach negatywu w śniegu.
No. No fajnie, no. Ale Adaś to jest stary, mamy dzisiaj szatana na garażu.
Podniosłem, ale szczerze, chuj się tak dobrze jeździ. Jeździ się tak kurwa dobrze.
Oj, oj, oj.
Ale to jest fakt. Nie możesz się kłócić z faktami. Jeździ się tak w chuj dobrze. Ale pierdolę to. Wolę, żeby moje auto jeździło jak taczka.
Kurde, nie wiem. Co? Ale, a, nie mamy żadnej aury. Kurde, dawaj mi tą baterię.
Pokaż im
Dawaj mi tą baterię, bo cię...
lewitujące pięści.
Patrz, tu nie ma nic, tu nie ma nic, stary, tu nic, nic go nie trzyma. Widzisz, tu też nic nie ma. Wow, wow, magik. Wow, wow. Stary, to wygląda jak kurwa te Hot Wheelsy.
Ty, a ty, Bugi wolto. Ej, naprawi się ten błotnik. I wiesz co? Odkręcił i zostawił.
Agata. Kurwa, o co się spinasz? Agata, dobra, minuta. Masz minutę na podjęcie decyzji. Bo cię tu śliski temacik dojedzie. Dzisiaj nie ma treningu, będzie trening w domu.
Jechać na urodziny, na której mi się... Dobra. No zaraz będę, no. Nie wiem, co mam robić. Nie chcę mi się tam jechać. Zupełnie. No. No?
A!
Tam jest auto, które trzeba naprawić. Tu są ludzie, którzy kurwa nic nie robią, nie?
Jak nic nie robią, patrz jak kurwa reklamuje Kevin.
Może by tak auto naprawić koledze?
O!
Jak myślisz?
A ty byś się roboty chycił. <laughs> What?
Polecić do Irlandii, stary, i zabukować <laughs> sobie hotel po prostu gdzieś w Irlandii.
O, cześć! Mateusz, co ty tu robisz?
Jaki ma mikrofon, bo obróć się.
I to nawet, stary.
Adaś.
Nie stać ją na pokój samemu, to weźmie pokój dwuosobowy z tobą, tak? Po prostu przez przypadek, tak?
Bugi zapomniał tekstu.
Dobra, to tak. Tak jak widzieliście, styropianik tu wleciał i zrobiliśmy taki patent, że właśnie to minimalizuje nam szpary i spasowanie jest całkiem... Oj kurwa. Kurwa, co ja mam krzywe auto? A oni widzieli w ogóle? Chyba widzieli wczoraj szybę. A, widzieli, ale chujowe nagranie. Teraz jest zajebistsze. Ale tu znowu chuja widać. Jest takie kurwa chrom.
No to porównaj tamtą szybę do tej, nie? No to od razu widać.
No to macie tu wszystko, widzicie? A tu jest chrom. Nic kurwa nie widać.
Chrum.
Nie, zajebiście. Jak coś, to dokładka już jest zrobiona. Na razie są wjebane takie dwa wkręty na stronę i nic więcej. To jest przymocowane na w chuj wkrętów i klej do szyb, więc musi się trzymać. No a zderzak jest na trzy trytki, więc wydaje mi się, że będzie git. Grunt, żeby przetrwał pierwszy event. Zajebisty wóz. I to kurwa dokładka. Taka.